Dziung, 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 dziung.
Cześć, ja jestem Kasik Stasiek i...
Dziung, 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 dziung. Dziung, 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 dziung.
Możecie być ciszej?
Dzium, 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 dzium.
Mamo, weź!
Mamo, głodna!
Mamo, mamo, pieluchę trzeba zmienić.
Jezu,
Jak ja nawet nie mam chyba spodni, to i tak trzeba pieluchę zmienić.
bez jaj.
A ja mam. Ja mam. Ja idę do mojego pokoju.
Jaj.
Auć.
Mamo, mamo, pohuśtaj mnie.
Mamo, zjedz mi kanapkę.
Co by się puszczać?
Nie. Zjedz.
Dajcie mi zjeść żelkę.
Zjedz mi kanapkę.
To moja żelka.
To jest moja żelka.
Moja żelka.
To jest moja żelka.
Już moja.
Nie, bo moja.
Masz tą brudną.
Bo...
Dobra, nieważne.
Mamo, śpiąca jestem. Mamo, zobacz, czy jest dzień czy noc. Mamo.
Jezu. Dzisiaj na obiad macie to.
Daj. Jej. Ble.
I macie się podzielić.
Czekaj, idę sobie sama coś zrobić. Czekaj, gdzie się robi?
Nie masz wstępu do kuchni. <laughs> O Jezu. No.
Daj mi tosta. Nie, to nie.
To se zrób to stan, co mnie to?
Na obiad chcę to. Będę miała spaghetti.
Co jest? To też jest przemyślane.
Co?
Ej, może ten zamek dmuchany tam dać?
Ej.
No.
Mamo, przynieś tutaj zamek dmuchany.
No dobra, chwila.
Właśnie. Niam, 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 ale dobre spaghetti.
Ale ty silna jesteś.
<laughs> Gdzie?
Dobre spaghetti. Już na pewno.
Tu?
Nie, jakby za bardzo na środku. Może przełóż gdzieś indziej ten stół.
Tu.
Bum, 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 bum.
No, jestem za.
Ała.
Dobra, chwila.
Może do jakiegoś pokoju. Albo do góry.
Ej, ale to jest moja zupa. Co z tego, że już jadłam.
Mamo.
Nie, bo to jest przyniesiony stołowy do... Nie wiem.
Mamo?
Dlaczego to lewituje?
Bo lewituję, odsuń się, bo nie mogę kliknąć. O.
A ja chcę to zjeść widelcem. Jem to widelcem. Oj, ale brudne.
Widelcem?
Tak.
Jakim cudem?
Widelcem. Normalnie. Klikam, daję widelec, no i sobie to jem widelcem.
Łe, łe.
Uiii. Husiu, husiu. Mamo, jest coś lepszego. Gdzie jest bałwanek?
<laughs> Bałwanek.
Tak się dodam bałwanek.
Mamo, ja tańczę na stole.
Co?
Zaraz wrócę.
No, przestaniesz skakać.
Dobra.
No.
Mamo, mamo!
Czego?
Wpadłam do kibla!
Jezu.
Siostra, daj, ja też tam wejdę.
Pomóż mi, mamo! Wpadłam do kibla.
Ej, siostra, gdzie jesteś?
Chwila.
W kiblu!
A w kiblu.
No Jezu!
Czekaj, idę do kibla.
A tak poza tym, co się właśnie tutaj dzieje, dawno nie było żadnych filmików. I to bardzo dawno.
Dobra.
Chyba na początku filmiku. Na początku wakacji był ostatni filmik.
Mamo, chodź do łazienki.
No.
No co jest?
Ej,
Nie ten pokój, Jezu.
Wszystko jest.
ale zauważ, że jestem prawie na każdym filmiku teraz.
No.
Mamo, pomóż mi.
Masz.
Mamo.
Wpadłam do kibla.
Dostałam wodę.
Co ci jest?
Wpadłam do kibla.
Co ci jest?
A mi jest git.
Te.
Co?
Te.
Wpadłam do kibla, mamo.
Fajna flaga.
Dzięki.
Mamo, zatrzymaj tą.
Mamo, wpadłam do kibla, pomóż mi.
Mamo,
Jak?
Moje skarpetki będą mokre.
zatrzymaj tą.
Dobra, wychodzę.
Mamo, zatrzymaj tą wodę, bo ja się za chwilę uduszę.
Ja też chcę się kąpać.
Ja się duszę! Dobra, masz siostro.
Chodzę po wodzie. Jestem Jezus.
Czekaj, pójdę do...
Mamo, zobacz, jestem Jezus. <laughs>
Aj, chodzisz po wodzie.
Chodź.
Też umiem, jestem Jezusem.
Ła, ła.
Co ja?
Wow. Impra w łazience.
Mama, mama.
Mamo, daj mnie do mojego pokoju.
Mamo. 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 Mamo.
Co?
Kup mi pieska. Albo kotka, tak, kotka.
Mamo, chodź do mojego pokoju.
Chodź, puść mi kotka. Puść mi kotka, baję.
Po kiego grzyba ci kot lub pies?
Po tego grzyba.
Grzyb. Bananek.
A ja chcę kota, ja chcę kota.
Mamo, chodź.
Będę miała w końcu przyjaciela mojej rasy.
Masz.
Mamo, chodź do góry do mojego pokoju.
Koteł.
Mamo, chodź do mojego pokoju.
I...
Chodź do mojego pokoju. No właśnie.
A gdzie ona ma pokój?
U góry.
Tu.
Siostra, co chcesz?
Chodź, gramy.
Pobiję cię.
Gramy w Robloxa.
Ja też chcę grać w Robloxa.
To chodź, siądź. Przecież mam dwa ekrany. Gramy w... Aaaa!
Team Zombie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ja wolę tym nie być.
Dobra, dzień dobry widzowie.
Zabiję cię!
Dzień dobry widzowie.
Ej!
Ja jestem polska krowa.
Co?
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 Czekaj, co?
<laughs> Co? Dobra, idę się zmienić w siebie. A co to jest za skin? A, to jest zombie.
Serio, to jest klawiatura. Odkryłam Amerykę.
Zabiję cię!
Aaaa! Mamo, siostra mnie je! Mamo!
Zabiję cię!
Idę do ogródka.
Co wy tam robicie?
Zabiję cię!
Mamo!
To jest superek zabijanka.
Zabiję cię.
<laughs>
Okej. Tego... Nie, dobra, ja tego nie komentuję.
A ja idę na huśtawkę. Siostra, ja huśtawkę.
I want to be ninja. I want to chop, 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 chop.
Co ty śpiewasz?
I want to be ninja.
Co to jest?
I want to be ninja, tak trudno.
Tak, wiesz.
To było nie.
Co to znaczy?
Chcę być ninją.
Dobre.
Aha.
Ja też.
Pora wracać na lekcję angielskiego.
A no właśnie, dzisiaj idziemy do szkoły jako pierwszy raz albo jutro.
Aha. Super.
Ale musisz mi nas tam zabrać.
No właśnie.
Tutaj będzie pokój imprez, czajcie?
Grzyby, co
Ej, no
Tu gdzie ja teraz jestem.
robimy?
a ty jesteś niższa ode mnie?
Tak.
To chodź stań. Mama, mama!
No.
Zmierz naszą wysokość. Bo ja chcę wiedzieć, ile mam centymetrów.
Jak kupisz mi miarę, bo mi się nie chce wydawać pieniędzy.
Mamo, a ja nie mam miary.
A ja nie mam pieniędzy.
A poza tym mam tylko 157 zł.
A ja mam 241.
A ja jajca mam, wiesz?
Mamo, a pójdziemy za niedługo na łyby.
Jak...
Po szkole.
Siostra, a ile masz lat?
A ile ty masz? Ja mam 7.
A ja 5.
A no nie, musisz mieć 7, bo tak to nie pójdziesz do szkoły. Mamo, ile moja siostra ma lat?
A bo ja wiem.
Chyba 7, bo idzie ze mną do szkoły.
A bo ja wiem, ile on ma lat.
Nie, ja idę wcześniej, ja mam 6 lat.
Ileś tam lat ma?
Ja mam 6 lat, bo idę wcześniej niż ty.
Na pewno ma mniej niż 9.
Tak, bo mam...
Ja mam 7,5.
Pól.
Pół.
Świetnie.
<laughs>
Pól. Pól.
A ja mam 6,5. Dlatego idę wcześniej.
Ej, chodźcie tu!
Siostra, godzina i szkoła,
Chodźcie tu, patrzcie, co ja
Siostra!
jej.
Przed szkołą, póki mama nie przyszła, to się huśtamy.
zostało.
Chodź.
Dobra.
Chodź tutaj, siostra!
Tu gdzie?
Czekaj, tylko zjadę.
Mamo, huśtaj się ze mną. Jej! Ciao, ciao, ciao.
Mamo, mamy 10 minut do szkoły. Wiem, że dopiero była
Mamo!
No to chodźcie!
godzina, ale już 40 minut.
Nie marudzić, chodźcie!
Mamo, chcę mamo.
Ciebie w ogóle w pracy nie było, co jest dziwne.
Nie, ja nie pracuję. Jestem bezrobotna.
No dobra, ty zarabiasz przecież z kwiatków.
A, to dlatego.
Chodźcie na plac zabaw.
No nie, niechcący wyszłam. Czekaj!
<laughs>
Mamo, czekaj, ja też dla ciebie.
Mamo, czekaj!
Mamo, spadko.
Mamo, czemu nas zostawiasz? Jak możesz, jesteś okropna. Kup wózek, żebyśmy...
No nie stać mnie, bo przed chwilą coś innego kupiłam.
Mama leży. O, już nie leży.
A ja mam... Starcie teraz, ile kosztuje wózek?
400 ileś.
A 350.
350 na dwie osoby.
Mamo, mamo, ej, ile masz kasy? Ile masz kasy?
251.
A to pozbieraj na 350 i kupisz mamie wózek.
Wózek?
Czemu wszyscy się teraz przebierają?
No bo ja wiem.
Nie wiem.
Ludzie lubią się przebierać.
Zauważyłam.
Znaczy, ja nie lubię się przebierać.
No, znaczy, bo jesteśmy w środku centrum i jakby to trochę jest dziwne.
O kurde. Właśnie się kapnęłam, o co ci chodzi. W centrum? Nie, dobra.
No rzucaj żeż ty.
No kurde, cela to mamy, a normalnie cel pierwsza klasa.
No, ja tak samo.
No.
Mamo, ja chcę kaczkę.
No to sobie kup.
Mamo, ja chcę ptaka.
Ale ja nie mam kasy na kaczkę.
A myślisz, że ja mam?
Kup mi kaczkę.
Pieniądze nie rosną na drzewach.
A ile kosztuje kaczka?
A skąd wiesz? Sprawdzałaś to?
Ile kaczka kosztuje?
W sumie.
1500, 100, 900. A tak naprawdę nie wiem, bo nie umiem liczyć.
A.
<laughs> To się naucz.
Mamo, naucz mnie liczyć.
A ja nie umiem.
A co wy? Przecież mówiliście, że macie... A zresztą, jak 10 minut do szkoły, to jeszcze się zdąży troszeczkę ten...
No cicho.
Połowić, co nie?
Troszeczkę.
Dokładnie.
Ej, czekajcie chwilę, bo...
Ej, jest lawa.
Wy macie za ile minut lekcję?
Za 10.
Za dwie.
Która godzina?
15.
Piąta.
Jezu.
Jest niezgodne.
25.
Co jest?
Co? Za 4 godziny 5.
Ej, 23 jest.
23?
A my mamy na nocną szkołę.
Właśnie.
Nie pytaj.
Okej.
Weź nie pytaj. Weź się.
Byś spadaj.
Właśnie.
Ile macie kasy?
0.
Bo ja mam już 10, 11 łybek w wiadełku.
Ja 18.
Jak to, mamo, zjedz.
19.
A ja dwie.
Zjedz się.
20.
3. 4.
Idę je sprzedać.
Ile? Ile?
5.
Ile?
6.
Stać mi na wózek!
Kup wózek. A ja sobie zbieram na kaczkę.
A gdzie się kupuje kaczkę?
Nawet na ten na 3. Kupić.
Nie wiem, ale ja kupię sobie.
Ej ludzie, kupić ten za... Na dwie osoby, czy ten na 3?
Na dwie. Na dwie.
Nie. A który droższy, a który tańszy?
Czerwony.
Tak.
Dobra. Potem sobie to kupię kiedyś.
Mam się na... Co?
No to, albo to.
A co to jest?
Siostra, a gdzie się kupuje kaczkę?
A takie coś.
A po co to jest?
No, coś takiego.
Siostra, gdzie się kupuje tą kaczkę?
Nie wiem. Mamy się spytaj. Mamo, gdzie się kupuje kaczkę?
Mamo, gdzie się kupuje kaczkę?
Kaczka jest do kupienia?
Nie wiem, ale trzeba ją kupić, bo ja chcę ją mieć.
Dobra, wskakuj do wózka, dzieciaki.
Zaraz.
Czekaj.
Muszę sprzedać łyby.
Już! Gdziekolwiek jesteście.
Stój.
To sprzedaj łybę i wskakuj do wózka. Chłopie, do wózka.
Tu są lolki.
Do wózka!
Są lolki.
Ile mam kasy? Mam 353. Mamo, idziemy do sklepu po kaczkę.
Skakuj do wózka.
Czekaj, ja chcę zobaczyć, jakie są toysy.
To wskakuj i zobacz.
Przedmioty.
Ale kozackie.
Ja sobie kupię ołówek.
Muszę to kupić.
Co?
To. Anielskie skrzydła. Przekozackie.
Ja sobie kupuję ołówek.
Mamo, mam lolki.
Właśnie.
Nie, to są zimne ognie.
Urosły mi już kwiatki?
Nie ma ołówka.
Mam lolki.
Jakie kupię?
Mam
Mamo.
No, wskakuj, wskakuj!
lolki.
Zaraz!
Wskakuj!
Zaraz!
Tam nie ma kaczki, szukam.
Mamo!
Znajdę kaczkę.
Mamo!
Jej.
Mamo!
Specjalnie dla ciebie, ale idziesz do szkoły!
Zaraz!
Teraz!
Nie rozkazuj mi!
Spóźnisz się zaraz!
A co mnie to?
Pierwszy dzień ona się spuści. Spuści. <laughs> Spuści. Wskakuj!
Zaraz!
Nie ma tu kaczki.
Ja sobie kupiłam lolki.
Super, ale ja sobie kupuję inne rzeczy.
Ja sobie lolki kupiłam.
Ej, no to sobie kupić rolki czy duży, czy deskorolkę.
Lolki.
Deskorolkę.
Rolki.
Ja deskorolkę od razu.
A zaraz są rolki?
Tak.
No.
A nie wrotki czasem?
No, nazywają się rolki, ale są, znaczy, ale to są wrotki.
Są to.
O! To są rolki, to są rolki.
No właśnie.
No.
To powinny być wrotki, to powinny być rolki.
No.
No.
Ale co sobie kupić?
Ludzie są dziwni. Nie wiem. Nic sobie na razie nie kupuj, potem ja ci kupię kaczkę.
Lolki sobie kupię. Ja sobie kupię.
Spróbuję ci znaleźć kaczkę.
Czekaj, bo ja nie wiem, co ja mam teraz.
Dobra, wskakuj, kupię ci kaczkę.
Zaraz!
Kupię ci kaczkę, jak wejdziesz do wózka.
Zaraz, tylko chcę sobie kupić ołówek.
O Boże.
Za 100 złotych ołówek.
Ja ci dam ołówek.
Ej, ale mam siostrę ołówek.
Ale ja już mam ołówek.
Mam ołówek.
No chodźcie.
Ja mam ołówek za free. Mam wózek znajdą od.
Jezu, już jesteście spóźnione.
No wiem.
Wskakuj.
Mamo, mamo!
Co?
Nie lubię cię.
Wskakuj.
Ja se zasnę.
To przez to... Przez to tutaj.
Mama, ja se...
Gdzie ja wjechałam?
Przez co tutaj? Co? Przez co? Ale przez co?
Przez nic.
Map City.
Przez website przejdę.
Mamo, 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 co teraz ma? <laughs> Jezu, ładnie.
Zmieniłaś się w kółeczko.
Ja idę na fizykę. Siostra, teraz mam matematykę, chodź szybko.
Ale ja mam wczytywanie świata.
Siłownia.
Mama mnie zniknęła.
Ej, mamy siłownię! Mamy siłownię!
Mamo, mamo, zaraz przyjdę.
Szafki. Macie przerwę. Chyba.
Tak, szafki to jest przerwa.
No to ja idę.
Bąciki, bączki, bączki.
I która godzina?
Któreś na pewno.
Czemu tutaj jest tylko jedna wskazówka?
24.
Dobra, czyli rozumiem, że minuta tutaj jest jakieś pół godziny.
Siostra, gdzie jesteś? Siostra, gdzie ty jesteś?
No. Do mamy.
Szybka matma.
Mamo.
Zaraz, ale nie chodźcie na fizykę.
Au.
Fizyka jest zła jak coś.
Wiem.
Więc na nią nie chodźcie. Patrzcie, co mi się stanie.
No bo ja nie mogę wejść do szkoły.
Co?
O, już jestem.
Siostra, gdzie jesteś? Siostra, gdzie jesteś, bo ja cię nie widzę.
Ja jestem w sali od fizyki.
Od fizyki?
Mamy teraz historię.
Historię macie, Jezu.
Gdzie jest sala od historii?
Dobra.
Mamo, prowadź.
W historii, wiesz.
Chodź, siostra.
Nigdzie w historii jej nie było.
Czemu ty poszłaś, mama? Nienawidzę cię.
Jezu, bo się dlatego, że mnie nienawidzisz.
Aha, okej.
Chodź, siostra.
Żebyś miała ze mną, to cię nie miała.
Chyba wiem, gdzie jest historia.
Zaraz.
Dobra, jest historia.
Biorę sobie zabawki. Ile ja mam wózków?
Siostra, widzę.
Zobacz. I mam już deskorolkę, dobra.
Dzień dobry.
Ja mam ołówek.
Ej, nikogo nie ma. Biorę zeszyt. Dobra.
Łazienka. Historia. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Nie umiem trafić.
Czekaj, gdzieś sobie usiądę tutaj w niebieskim. Ja piszę sobie ołówkiem. Dość dużo mam.
Dzieciaki, cicho tam.
Co?
Na lekcji się nie rozmawia.
Sama nie rozmawiaj się na lekcji.
Ale ja nie rozmawiam na lekcji.
Ej, mamy nie ma, to może uciekniemy ze szkoły. Spoko.
Stoję przed szkołą.
Ale ty nic nie słyszysz.
Ale i tak stoję przed szkołą, żeby cię was widzieć.
Ale fajnie sali.
Ojej, jaka fajna.
Sala gimnastyczna. Właśnie, wczoraj ominęły mnie dwa WF-y. Skandal po prostu.
Mnie prawie, bo ja nie miałam dobrych butów, ale pani mi dała na te dwa WF-y, żebym mogła. Ale na innym WF-ie tylko sobie rozmawialiśmy. A na drugim graliśmy tylko trochę w zbijaka.
O nie, czyli ominął mnie zbijak.
Coś się zmytwało mnie. Sztuka.
Ja nie rozumiem ludzi, którzy to...
Ty, w sztuce jest dużo ludzi, chodź. Chodź, Gzipek.
Jakich ludzi nie rozumiesz?
Dobra, czekaj, namaluję cię. Chodź, Gzip. Namaluję cię.
Jakich ludzi nie rozumiesz?
Gzip, ja cię miałam namalować.
No to maluj mnie.
Malu, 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 malu. Dobra, zerknij jak wyszłaś.
Ale pięknie jestem namalowana.
No idę tylko. 1 do 1.
Maluję, namaluję cię.
Co wy malujecie?
Już.
Serio tak szybko?
Tak.
Pić mi się chce, a picia tutaj nigdzie.
<laughs> Ale śmieszne.
Ej, tak mało dostałam hajsu. Ja ci dam. Gro jedna. Podwórko. Tak chcę.
Siostra, chodź, uciekamy.
Zaraz, tylko sobie coś wezmę.
Leć!
Green or purple, green.
Pędzel!
Jeszcze na rolkach. To znaczy w rolkach.
Dzielnica.
Co tam? Gdzie jest wyjście? Gdzie jest wyjście? Z tego piszku. Chodź, chodź, chodź tu. Chodź tu.
Już lecę.
Yeah.
Znalazłam wyjście, siostra.
Koks, to chodź, uciekamy.
Tak.
Ciekawe gdzie.
Siostra, gdzie idziemy? Do cukierni. A to jest cukiernia. A może na pizzę? To chodź za mną.
Nudy na cudy.
Albo na imprezę chodźmy. Chodźmy na imprezę.
Siostra, gdzie jesteś?
Jadę na imprezę. Gdzie jesteś? A to się tepnij do mnie.
Ale pić chcę.
A jak można, gdzie można pójść na imprezę?
Gdzie jesteś?
Czekaj, bo niechcący gdzieś weszłam. Chodź, chodź tutaj. No chodź.
Nie widzę cię. Jestem koło niebieskiego czegoś.
Dołączyłam do jakiejś drużyny.
Jak, gdzie, co?
Mama!
Czego?
Rozmawiam z tobą przez telefon. Mama, przyjedź do mnie.
Przez cholewkę.
Przyjedź.
A gdzie ty kurna jesteś?
Na imprezie.
Lula, jak ty poszłaś na tą imprezę?
Tu. Tu. Gry. Publiczne. To i jak z największą liczbą osób ten drużyna.
Drużyny publicznej i drużyna należy?
O Boże.
<laughs>
Co, gdzie jesteś?
Dobra.
Co? Oż ty mordę, co?
Gdzie jesteś na imprezie?
I my też coś takiego możemy zrobić.
Jula, gdzie jesteś na imprezie?
U jakiego... Tak.
Okej.
Dobra, kto przyniesie picie, jest koksem.
Bum, czyka, bum, czyka, bum, cyk, cyk.
Ej, no weźcie.
Ja nie mogę.
Nati.
Nie, ja nie mogę.
Nie wolno tak.
Ale impra oszy.
Ile tu jest skinów? Co?
Jezu, jak mi się pić chce!
Tu się Stasiek, kup se pizzę, to tam się da normalnie w pizzy robić dodatki.
O ja, jaki mam kozacki ten strój. Jakie tu są kozackie stroje?
Następny odcinek z jakiej gry?
O Jezu! Mam najlepszy... Mama!
Popcorn mam.
Mama, przyjadę do ciebie taksówką, dobrze?
Nie.
Tak. To nie było pytanie, przykro mi.
O.
To widzimy się na placu zabaw.
Dobra.
Przy sklepie z rzeczami dla dzieci. I tam, wiesz co.
Dobrze.
Kupuję.
O ja.
Jeziu, białe.
Siostra, chodź tu na plac zabaw.
<clears throat> Muszę do mamy się tepnąć, bo chcę jej coś pokazać. Jak się
Też już się tepnę.
Czy na tym można?
pomalowałam.
Nie, nie można.
O, szkoda. A ja pamiętam, że można było.
Ty, Paulina jest kaczką.
Jaka Paulina?
Ty ktoś jest kaczką.
Jak ściągnąć?
Mamo, mamo, mam problem.
Jaki?
Bo byłam na imprezie i...
Co ci się...
No właśnie nie wiem.
<clears throat> Okej.
Siostra.
Mamo, ratuj mnie.
Dobra. Ja spróbuję coś z tym później zrobić.
A, nie. <laughs>
Grzyby, zakończysz odcinek?
Zakończam odcinek. Żegnajcie, przyjaciele moi.
Zakończam odcinek.
Ja jako słonik... Nie chcę łowić rybek. Ja jako słonik chcę zakończyć ten... Chodź tutaj, tutaj matka. No Jezu, lagi! Jezu, nienawidzę tej gry.
No gadaj, jeju!
<laughs> Mamo, spójrz na mnie, spójrz na mnie.
No.
No, <laughs> bo siostra. To tak, no, chciałabym zakończyć ten odcinek jako słonik pospolitus. Żegnajcie, coś mi wleciało w głowę, nieważne. Ja was narysuję.
Bye.
Bye!